Istnieje chwila w życiu człowieka, której nie da się zaplanować ani wymusić. Pojawia się cicho, często wtedy, gdy zewnętrzny świat wydaje się uporządkowany, a jednak wewnątrz pozostaje niepokój. Nie jest to kryzys w zwykłym znaczeniu, lecz subtelne pęknięcie w strukturze codziennego rozumienia rzeczywistości. Człowiek zaczyna przeczuwać, że to, co uważał za pełnię prawdy, było jedynie jej cieniem. To przeczucie nie ma jeszcze formy myśli. Jest raczej napięciem świadomości, jakby pytanie, które nie zostało wypowiedziane, a mimo to domaga się odpowiedzi. W takim momencie rodzi się pierwsze spotkanie z prawdą, która nie jest informacją ani przekonaniem, jest doświadczeniem. Prawda ta nie zmienia natychmiast życia poprzez zewnętrzne wydarzenia. Zmienia je, ponieważ przestawia wewnętrzny punkt odniesienia. Człowiek zaczyna widzieć, że dotychczasowe wyjaśnienia świata były wygodne, lecz niepełne. Że myśli, które uznawał za własne, często były jedynie echem epoki, wychowania, lęków i pragnień zbiorowych. To objawienie nie daje ukojenia. Przeciwnie, wprowadza napięcie między tym, kim człowiek jest, a tym, kim mógłby się stać, gdyby odważył się zobaczyć siebie bez osłon. Pojawia się pytanie o sens wysiłku, o źródło moralności, o istnienie porządku, który nie zależy od ludzkich opinii. To pytanie nie ma charakteru religijnego ani filozoficznego w zwykłym znaczeniu. Jest pytaniem egzystencjalnym, dotykającym samego rdzenia ja. W tym stanie świadomości człowiek zaczyna przeczuwać, że prawda nie jest czymś, co się posiada, lecz czymś, w czym się uczestniczy, że zrozumienie nie polega na gromadzeniu pojęć, lecz na przemianie zdolności postrzegania. To odkrycie bywa niepokojące, ponieważ odbiera złudzenie kontroli. Jeśli prawda wymaga przemiany wewnętrznej, nie można jej przyjąć bez konsekwencji. Trzeba pozwolić, aby dotknęła ona własnych przyzwyczajeń, sądów i lęków. W tym pierwszym objawieniu rodzi się także poczucie samotności. Człowiek odkrywa, że nie każdy jest gotów zadać sobie takie pytania. Nie dlatego, że inni są mniej zdolni, lecz dlatego, że taka gotowość pojawia się tylko w określonym momencie rozwoju duszy. To zrozumienie nie powinno rodzić pychy, lecz odpowiedzialność. Odpowiedzialność za własne myślenie i za to, by nie uciekać z powrotem w wygodne iluzje. Na tym etapie nie ma jeszcze odpowiedzi, jest tylko wezwanie. Wezwanie do czujności wobec własnych myśli, do uczciwości wobec samego siebie i do cierpliwości. Prawda, która zmienia życie, nie objawia się gwałtownie. Odsłania się stopniowo, w miarę jak człowiek uczy się znosić jej ciężar bez ucieczki. Są ludzie, którzy czują to napięcie od dawna, choć nie potrafili go nazwać. Są tacy, którzy właśnie teraz po raz pierwszy rozpoznają je w sobie. I są tacy, którzy odwrócą się od niego, bo wydaje się zbyt wymagające. Są jednak również tacy, którzy wiedzą, że nie można już udawać, iż to wezwanie nie istnieje. Są ludzie, którzy to czują. Czy jesteś jednym z nich? Gdy pierwsze wezwanie zostaje rozpoznane, świadomość człowieka zaczyna poruszać się w innym kierunku. To, co dotąd było oczywiste, staje się pytaniem. To, co uchodziło za trwałe, ukazuje swoją zmienność. W tym momencie pojawia się konieczność głębszego rozróżnienia tego, kim człowiek jest w swojej istocie, a tym, co jedynie nosi, jak szatę. Bez tego rozróżnienia dalsze poszukiwanie prawdy pozostaje zamglone.
Człowiek doświadcza siebie najpierw jako ciała. Ciało narzuca rytm, ograniczenia, potrzeby i przyzwyczajenia. W nowoczesnym myśleniu często utożsamia się je z całością istnienia, jakby to, co mierzalne i widzialne, wyczerpywało tajemnicę bytu. Lecz już prosta obserwacja pokazuje, że ciało jest procesem, nie stałą formą. Zmienia się nieustannie, odnawia, starzeje, rozpada. Nie można w nim odnaleźć trwałego ja, które pozostaje tym samym przez całe życie. Za ciałem ujawnia się sfera duszy. To w niej rodzą się uczucia, impulsy, sympatie i lęki. Dusza reaguje na świat, tworzy obrazy, wspomnienia i pragnienia. Jest bardziej subtelna niż ciało, lecz również podlega zmienności. Nastroje przychodzą i odchodzą, przekonania ulegają wpływom, a emocje często żyją własnym życiem. Jeśli człowiek utożsamia się wyłącznie z tą warstwą, staje się wewnętrznie niestabilny, zależny od okoliczności i reakcji otoczenia. Jeszcze głębiej znajduje się duchowy rdzeń istoty ludzkiej. To, co można nazwać prawdziwym ja. Nie jest on emocją ani myślą, lecz zdolnością do myślenia w prawdzie, do wolnego aktu poznania. Ten wymiar nie jest dany automatycznie w pełni uświadomionej postaci. Musi zostać obudzony poprzez pracę wewnętrzną, poprzez dyscyplinę uwagi i uczciwość wobec własnych motywów. Duch nie objawia się w hałasie, lecz w klarowności. Pomiędzy duszą a duchem stoi to, co często nazywa się wyższym ja, punkt równowagi, w którym człowiek może obserwować własne myśli i uczucia, nie będąc przez nie całkowicie pochłoniętym. To właśnie tutaj zaczyna się prawdziwa wolność. Nie polega ona na dowolności wyborów, lecz na zdolności widzenia przyczyn własnych impulsów. Człowiek odkrywa, że wiele z tego, co brał za wolną decyzję, było jedynie reakcją ukształtowaną przez przeszłość. Iluzja współczesnego świata polega na utożsamieniu świadomości z funkcją użytkową. Myślenie staje się narzędziem do osiągania celów, a nie drogą do poznania prawdy. W takim stanie duch zostaje uśpiony, a ja redukuje się do roli wykonawcy społecznych i biologicznych programów. Człowiek działa, ale nie wie już, z jakiego centrum w nim samym to działanie wypływa. Rozpoznanie tej struktury nie ma na celu ucieczki od świata ani pogardy dla ciała czy duszy. Przeciwnie, prowadzi do ich właściwego uporządkowania. Ciało staje się narzędziem, dusza przestrzenią doświadczenia, a duch przewodnikiem. Dopiero w takiej harmonii możliwe jest zrozumienie prawdy, która nie niszczy życia, lecz je porządkuje od wewnątrz. Ten etap poznania bywa trudny, ponieważ wymaga porzucenia prostych definicji samego siebie. Człowiek musi przyznać, że nie zna jeszcze w pełni własnej natury, że to, co uważał za swoje ja, było jedynie powierzchnią. To uznanie nie jest porażką, jest początkiem rzeczywistego poznania. Gdy to rozróżnienie zaczyna działać w świadomości, świat nie znika, lecz staje się bardziej przejrzysty. Relacje, decyzje i konflikty ukazują swoje głębsze przyczyny. Człowiek nie staje się doskonały, lecz staje się bardziej odpowiedzialny za to, z jakiego poziomu w sobie żyje. To właśnie tutaj rodzi się ciche pytanie, które będzie towarzyszyć dalszej drodze.
Z której części mnie samego wypływają moje myśli i czyny? Gdy natura istnienia zaczyna się odsłaniać w swojej wielowarstwowości, pojawia się nowy rodzaj doświadczenia. Nie jest to już czyste zdziwienie ani intelektualne rozpoznanie. Jest to wezwanie, które dotyka woli. Człowiek odkrywa, że samo zrozumienie struktury ciała, duszy i ducha nie wystarcza. Wiedza ta domaga się odpowiedzi w postawie wewnętrznej. W tym miejscu rozpoczyna się proces przebudzenia, który nie polega na nagłym olśnieniu, lecz na stopniowym przechodzeniu od biernej świadomości do aktywnego czuwania. Sygnały tego wezwania są subtelne. Pojawiają się jako momenty, w których znane schematy reagowania przestają działać. To, co dawniej przynosiło poczucie sensu, traci swoją siłę. Rozmowy, cele, nawet konflikty zaczynają wydawać się płaskie, jakby pozbawione głębi. Człowiek może próbować zagłuszyć to wrażenie, zwiększając aktywność lub poszukując nowych bodźców. Lecz im bardziej ucieka, tym wyraźniej wezwanie powraca, przybierając formę wewnętrznego niepokoju. Ten niepokój nie jest błędem ani chorobą duszy. Jest znakiem, że głębsza warstwa świadomości domaga się udziału w życiu. Duch, dotąd obecny jedynie potencjalnie, zaczyna wywierać nacisk na powierzchnię codziennych myśli. Objawia się to jako pytanie o prawdziwe motywy działania, o autentyczność relacji, o sens wysiłku podejmowanego bez refleksji. To pytanie nie oskarża, lecz zaprasza do uczciwego spojrzenia. Głos sumienia w tym stadium nie jest moralizujący. Nie mówi, co należy robić według zewnętrznych norm. Raczej wskazuje rozdźwięk między tym, co człowiek myśli o sobie, a tym, jak faktycznie żyje. Ten rozdźwięk bywa bolesny, ponieważ narusza obraz własnej tożsamości. Jednak bez jego rozpoznania nie jest możliwe prawdziwe przebudzenie. Człowiek musi zobaczyć, gdzie żyje mechanicznie, a gdzie świadomie. Percepcja wewnętrzna zaczyna się wyostrzać. Myśli nie płyną już całkowicie niekontrolowanym strumieniem. Pojawiają się chwile ciszy pomiędzy nimi. Krótkie, lecz znaczące. W tych chwilach człowiek doświadcza siebie nie jako sumy reakcji, lecz jako obecności. To doświadczenie jest delikatne i łatwo je przeoczyć. Wymaga cierpliwości i gotowości do zatrzymania się bez natychmiastowego wypełniania pustki działaniem. Przebudzenie nie oddziela człowieka od świata. Przeciwnie, czyni go bardziej uważnym na to, co dzieje się wokół. Relacje stają się lustrem, w którym można rozpoznać własne stany wewnętrzne. Wydarzenia przestają być przypadkowe, a zaczynają ukazywać się jako odpowiedzi na niewypowiedziane pytania. Nie oznacza to, że świat nagle staje się łagodny czy prosty. Oznacza to, że człowiek zaczyna rozumieć, dlaczego reaguje tak, a nie inaczej. W tym procesie pojawia się potrzeba aktu wewnętrznego potwierdzenia. Nie jest to deklaracja wobec innych, lecz cichy gest świadomości wobec samej siebie. Jest to moment, w którym człowiek uznaje, że to, co się w nim budzi, nie jest obce, lecz dawno zapomniane. To uznanie nie kończy drogi, ono ją otwiera. Dlatego w tym miejscu warto zatrzymać się i pozwolić, by to wezwanie zostało nazwane w najprostszy możliwy sposób. Bez analizy, bez uzasadnień. Jedynie jako fakt wewnętrznego rozpoznania. Jeśli te słowa poruszają coś w tobie, powiedz w ciszy lub na głos: pamiętam.
Gdy wezwanie do przebudzenia zostaje przyjęte, nawet w najcichszej formie, świadomość człowieka wchodzi w etap, którego nie da się ominąć. Jest to etap konfrontacji, nie z zewnętrznym światem, lecz z tym, co wewnętrznie utrwalało dotychczasowy sposób istnienia. To, co wcześniej działało w ukryciu, zaczyna się ujawniać. Nie jako wróg, lecz jako materiał do przemiany. Oderwanie nie oznacza porzucenia życia ani ucieczki od relacji. Oznacza rozluźnienie identyfikacji. Człowiek zaczyna dostrzegać, jak wiele jego reakcji wypływa z lęku przed utratą obrazu samego siebie. Ego, rozumiane nie jako zdrowe poczucie tożsamości, lecz jako mechanizm obronny, ujawnia swoją strukturę. Składa się z nawyków myślenia, nieuświadomionych ambicji i pragnienia kontroli. Jego głównym zadaniem jest utrzymanie znanego porządku, nawet jeśli ten porządek jest wewnętrznie pusty. W procesie oczyszczenia człowiek zaczyna zauważać swoje cienie. Nie są one czymś obcym ani narzuconym z zewnątrz, są to te części duszy, które zostały odsunięte, ponieważ nie pasowały do przyjętego obrazu siebie. Tłumione impulsy, niewyrażone uczucia, nieuznane pragnienia. Wszystko to tworzy napięcie, które wcześniej manifestowało się pośrednio, poprzez konflikty, zmęczenie lub poczucie sensu pozbawionego treści. Spotkanie z cieniem wymaga odwagi, lecz jeszcze bardziej wymaga cierpliwości. Próba natychmiastowego pozbycia się tych aspektów prowadzi jedynie do ich wzmocnienia. Oczyszczenie nie polega na walce, lecz na uważnym rozpoznaniu. Człowiek uczy się patrzeć na swoje reakcje bez usprawiedliwiania ich, ale też bez potępienia. W tej postawie rodzi się nowa jakość świadomości, zdolność do bycia obecnym wobec własnych ograniczeń. Lęk jest jednym z głównych strażników starej struktury. Lęk przed odrzuceniem, przed utratą sensu, przed samotnością. W procesie wewnętrznego oczyszczania lęk nie znika od razu. Zmienia się jednak relacja do niego. Człowiek przestaje go traktować jako rozkaz do działania. Zaczyna widzieć, że lęk jest informacją o miejscu, w którym świadomość wciąż trzyma się formy zamiast istoty. Oderwanie oznacza również rezygnację z pewnych iluzji duchowych. Jedną z nich jest pragnienie szybkiego postępu, inną potrzeba potwierdzenia ze strony innych. Droga wewnętrzna staje się samotniejsza, lecz nie w sensie izolacji. Jest to samotność odpowiedzialności, w której nikt nie może wykonać pracy za człowieka. Każde rozpoznanie musi zostać przeżyte, a nie jedynie zrozumiane. W miarę jak proces oczyszczenia postępuje, pojawia się uczucie wewnętrznej przestrzeni. Nie jest to euforia ani stan emocjonalnego uniesienia, jest to spokój wynikający z mniejszej liczby wewnętrznych sprzeczności. Człowiek nie staje się lepszy według zewnętrznych kryteriów. Staje się bardziej przejrzysty dla samego siebie. A ta przejrzystość jest warunkiem dalszego poznania. Ten etap często rodzi pytanie o sens cierpienia i trudności, które pojawiają się na drodze. Odpowiedź nie przychodzi w formie teorii. Objawia się stopniowo jako zrozumienie, że bez tego procesu nie byłoby miejsca na działanie ducha. To, co zostaje oczyszczone, nie znika. Zostaje przemienione i włączone w szerszą całość świadomości. Na tym etapie warto zatrzymać się i uczciwie zapytać siebie, bez pośpiechu i bez oczekiwania natychmiastowej odpowiedzi, która część ciebie prosi teraz o wyzwolenie?
Gdy proces oczyszczenia otworzył w człowieku nową przestrzeń, pojawia się zdolność, która wcześniej była przytłumiona przez hałas wewnętrznych reakcji. Jest to zdolność słuchania. Nie chodzi tu o słuchanie dźwięków ani głosów w potocznym znaczeniu. Jest to słuchanie jakości ciszy, w której to, co niewidzialne, może zostać rozpoznane bez zniekształceń. Człowiek odkrywa, że cisza nie jest brakiem treści, lecz subtelną formą obecności. W tym stanie świadomości zmienia się relacja do myśli. Nie znikają one, lecz przestają dominować. Myśl staje się narzędziem, a nie władcą. Pomiędzy kolejnymi aktami myślenia pojawia się przerwa, w której świadomość pozostaje czujna, lecz nieaktywna w zwykłym sensie. To właśnie w tych przerwach możliwa jest komunikacja z tym, co nie pochodzi z osobistej historii ani z reakcji emocjonalnych. Intuicja, często mylona z impulsem lub przeczuciem, ujawnia swoją prawdziwą naturę. Nie jest ona nagłym pomysłem ani emocjonalnym przeczuciem. Jest spokojnym rozpoznaniem, które nie potrzebuje natychmiastowego uzasadnienia. Człowiek wie, zanim zacznie myśleć. To wiedzenie nie narzuca się, lecz pozostaje dostępne dla uważnej świadomości. Jeśli zostanie zignorowane, nie karze. Jeśli zostanie wysłuchane, porządkuje dalsze kroki. Komunikacja z niewidzialnym nie polega na poszukiwaniu niezwykłych znaków. Przeciwnie, ujawnia się ona w prostocie codziennych sytuacji. Spotkania, które wydają się przypadkowe, słowa, które padają w odpowiednim momencie, okoliczności, które zmuszają do zatrzymania się lub zmiany kierunku. Gdy świadomość jest oczyszczona z nadmiaru projekcji, zaczyna dostrzegać sens tam, gdzie wcześniej widziała jedynie chaos. Synchroniczność nie jest cudownym zjawiskiem przeznaczonym dla wybranych. Jest naturalnym skutkiem zestrojenia wewnętrznego porządku z porządkiem świata. Gdy myśli, uczucia i wola przestają sobie przeczyć, człowiek wchodzi w relację z rzeczywistością, która nie opiera się na przymusie. Działanie staje się odpowiedzią, a nie reakcją. W tym stanie nie ma potrzeby ciągłego potwierdzania sensu własnych wyborów. Silence staje się nauczycielem. Nie milczenie wymuszone, lecz cisza przyjęta. Człowiek uczy się pozostawać z pytaniami bez natychmiastowego domagania się odpowiedzi. Ta zdolność jest kluczowa, ponieważ niewidzialne nie objawia się pod presją. Objawia się tam, gdzie istnieje gotowość do przyjęcia, a nie chęć posiadania. W tym sensie cierpliwość staje się formą poznania. Wewnętrzna komunikacja nie oddziela człowieka od świata społecznego. Zmienia jednak sposób uczestnictwa. Rozmowy stają się bardziej istotne, ponieważ nie są już wypełnione potrzebą obrony lub dominacji. Człowiek zaczyna słuchać innych z tej samej przestrzeni, z której słucha samego siebie. Pojawia się zdolność rozróżniania pomiędzy tym, co w słowach drugiego jest reakcją, a tym, co jest wyrazem głębszej intencji. Na tym etapie łatwo ulec nowej iluzji, przekonaniu, że każde wewnętrzne poruszenie pochodzi z wyższego źródła. Dlatego konieczna jest trzeźwość. Prawdziwa komunikacja z niewidzialnym nie wzmacnia ego ani poczucia wyjątkowości. Przynosi raczej skromność i większą odpowiedzialność. Człowiek rozumie, że to, co zostaje mu udostępnione w ciszy, domaga się właściwego działania w świecie, a nie ucieczki od niego. Im głębsza staje się ta relacja, tym mniej potrzeba słów. Nie dlatego, że wszystko zostało powiedziane, lecz dlatego, że świadomość nauczyła się rozpoznawać sens bez pośrednictwa ciągłych wyjaśnień.
Niewidzialne nie staje się widzialne, staje się zrozumiałe w swoim działaniu. W tym miejscu drogi człowiek może zauważyć, że nie szuka już znaków. Zaczyna raczej słuchać tego, co zawsze było obecne, lecz wcześniej zagłuszone. To słuchanie nie ma końca. Jest postawą, która dojrzewa wraz z człowiekiem. Gdy komunikacja z niewidzialnym staje się stabilną postawą świadomości, rodzi się pytanie, które nie dotyczy już wyłącznie rozwoju wewnętrznego. Pojawia się pytanie o sens obecności w świecie. Nie jako abstrakcyjna idea powołania, lecz jako konkretna odpowiedzialność wynikająca z tego, co zostało rozpoznane. Człowiek zaczyna rozumieć, że poznanie prawdy nie jest celem samym w sobie. Jest przygotowaniem do służby. Misja nie objawia się jako wielkie zadanie ani wyjątkowa rola. W większości przypadków przychodzi cicho, poprzez uświadomienie sobie miejsca, w którym człowiek już się znajduje. To, co zostało zrozumiane w ciszy, domaga się urzeczywistnienia w działaniu. Nie poprzez nauczanie innych ani przekonywanie, lecz poprzez sposób bycia. Duchowa dojrzałość nie polega na posiadaniu odpowiedzi, lecz na zdolności niesienia klarowności tam, gdzie wcześniej panował chaos. Służba nie oznacza poświęcenia siebie w sensie rezygnacji z własnej integralności. Przeciwnie, wymaga ona wewnętrznej dyscypliny. Człowiek musi nauczyć się rozróżniać, kiedy działa z impulsu ego, a kiedy z miejsca głębszego rozpoznania. W tym rozróżnieniu rodzi się etyka, która nie jest narzucona z zewnątrz. Jest naturalnym skutkiem widzenia zależności pomiędzy własnym stanem świadomości a skutkami działania. W tym etapie drogi staje się jasne, że każda myśl, każde słowo i każdy czyn mają wymiar formujący. Nie tylko dla świata zewnętrznego, lecz również dla samego podmiotu działania. Człowiek zaczyna postrzegać swoje życie jako proces ciągłego kształtowania, w którym nie ma neutralnych momentów. Nawet bierność staje się wyborem, a wybór niesie konsekwencje. To rozpoznanie nie przytłacza, lecz porządkuje. Wraz z nim pojawia się współczucie, które nie jest emocjonalnym współodczuwaniem, lecz zdolnością widzenia drugiego człowieka w jego zmaganiu. Człowiek przestaje oczekiwać, że inni będą na tym samym etapie drogi. Rozumie, że każdy rozwija się zgodnie z własnym rytmem. Ta postawa chroni przed osądzaniem i potrzebą dominacji. Służba staje się wtedy przestrzenią spotkania, a nie hierarchii. Dyscyplina wewnętrzna nabiera nowego znaczenia. Nie jest już narzędziem samodoskonalenia, lecz warunkiem odpowiedzialności. Człowiek wie, że brak uważności w myśleniu prowadzi do niejasności w działaniu. Wie również, że zaniedbanie pracy nad sobą prędzej czy później odbije się na innych. Dlatego troska o własny stan świadomości staje się formą troski o świat. Misja nie oddziela człowieka od codzienności. Wręcz przeciwnie, zakorzenia go w niej głębiej. Praca, relacje, obowiązki wszystko to staje się polem praktyki. Nie ma już potrzeby szukania szczególnych okoliczności. Każda sytuacja zawiera możliwość działania zgodnego z rozpoznaną prawdą. W tym sensie życie przestaje być podzielone na sferę duchową i świecką. Staje się jedną, spójną całością. W tym stadium pojawia się również świadomość wspólnoty. Nie jest to wspólnota oparta na poglądach czy deklaracjach, lecz na podobnej gotowości do czuwania. Człowiek zaczyna rozpoznawać innych, którzy idą tą samą drogą, nie po słowach, lecz po jakości obecności.
Spotkania takie są rzadkie, lecz znaczące. Przypominają, że proces przebudzenia nie jest indywidualnym projektem, lecz częścią szerszego ruchu świadomości. W tym miejscu drogi można wypowiedzieć zdanie, które nie jest hasłem, lecz faktem wewnętrznego doświadczenia. Budząc się, budzimy się razem. Czy czujesz to? Gdy droga, którą człowiek przeszedł w świadomości, dobiega tego etapu, nie pojawia się uczucie zakończenia. Przeciwnie, rodzi się ciche rozpoznanie, że to, co zostało zrozumiane, jest dopiero początkiem innego sposobu istnienia. Prawda, która zmienia życie, nie działa jak nagłe światło rozświetlające wszystko jednocześnie. Działa jak świt, który stopniowo ujawnia kształty, relacje i kierunki, wymagając od patrzącego cierpliwości i gotowości do pozostania obecnym. Człowiek, który przeszedł przez rozpoznanie własnej struktury, przez oczyszczenie, ciszę i odpowiedzialność służby, zaczyna doświadczać nowej jakości bycia. Nie polega ona na poczuciu wyjątkowości, ani na przekonaniu o osiągnięciu celu. Jest to raczej stan wewnętrznej zgody na proces. Zgody na to, że poznanie i życie nie są oddzielnymi sferami, lecz jednym ruchem świadomości, który domaga się ciągłego pogłębiania. W tym stanie znika potrzeba dowodzenia czegokolwiek sobie lub innym. Człowiek nie musi już potwierdzać sensu swojej drogi poprzez porównanie z innymi. Prawda, która została zrozumiana, nie potrzebuje obrony. Jej obecność wyraża się w spójności myślenia, mowie wolnej od nadmiaru i działaniu pozbawionym wewnętrznego przymusu. To właśnie ta spójność staje się znakiem przemiany. Renesans wewnętrzny nie oznacza powrotu do dawnego stanu z nowymi ideami. Jest narodzinami nowego sposobu przeżywania samego siebie. Człowiek zaczyna odczuwać, że jego ja nie jest zamkniętym punktem, lecz procesem, który uczestniczy w szerszym porządku istnienia. To doświadczenie nie prowadzi do rozpuszczenia indywidualności, lecz do jej ugruntowania. Im głębszy kontakt z istotą, tym większa odpowiedzialność za formę, w jakiej przejawia się ona w świecie. Pojawia się również nowa relacja z czasem. Przeszłość przestaje być ciężarem, a przyszłość projekcją lęków lub pragnień. Obecność staje się miejscem pracy ducha. To tutaj dokonuje się każda realna przemiana. Człowiek rozumie, że nie musi czekać na sprzyjające okoliczności, aby żyć w prawdzie. Każda chwila zawiera możliwość uważności, a każda decyzja możliwość zgodności z rozpoznanym sensem. Zamknięcie tej drogi nie jest zamknięciem w sensie końca, lecz w sensie skupienia. To, co zostało poruszone, potrzebuje teraz czasu, by osadzić się w codziennym życiu. Cisza po zrozumieniu jest równie ważna jak samo zrozumienie. W niej prawda przestaje być treścią myśli, a staje się zasadą orientacji. Człowiek nie pyta już nieustannie, co ma robić. Zaczyna wiedzieć, z jakiego miejsca powinien działać. Na tym etapie warto pozwolić sobie na chwilę zatrzymania. Nie po to, by szukać kolejnych odpowiedzi, lecz by usłyszeć to, co już zostało wypowiedziane wewnątrz. To szept nie pochodzi z zewnątrz. Jest echem najgłębszej warstwy świadomości, która została rozpoznana, lecz nie wyczerpana.
Jaka prawda wyszeptała się teraz w tobie? Jeśli te słowa dotknęły twojej duszy, idź z nami dalej tą drogą. Jeśli coś się w tobie obudziło, podziel się w komentarzach swoim postrzeganiem. Są inne dusze, które szukają znaków. Być może twoje słowo stanie się ich światłem, a jeśli czujesz, że ta droga jest również twoja, pozostań z nami. Każde spotkanie odsłania więcej światła. Kroczymy razem w ciszy i prawdzie.